Siema widzowie, jeszcze przed odcinkiem chciałem wam pokazać tutaj nowe skinki dołączyły do tutaj naszego rozdawania. Jest to A K czterdzieści siedem, M cztery, U S P, Huntsmanik, Desert Eagle. Tutaj jeszcze możecie dołączyć do, żeby zgarnąć Talona, Gut Knife'a i Bayonet, bo one nadal trwają, tak? Tutaj wiadomo, wygrani poniżej. Jedyne co musicie zrobić, to kliknąć tutaj, użyć kod natural, jeśli chcecie mnie wesprzeć oczywiście, i wtedy macie szansę na wygranie tych skinów. Yy, I byłoby super, tak? Wiem, że wspieracie mnie licznie i za co bardzo wam dziękuję. Yy, w takim razie co widzowie, przechodzę do odcinka, zostawcie łapkę w górę i używajcie kodu natural, pozdrawiam. Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony natural, na oczywistej stronce jest to C S G O Skins. Widzowie, jeśli chcecie wesprzeć kota, jak zawsze wpisując tutaj kod natural, dostaniecie dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, dwa dziesięć złotego na farta, mega dużo szczęścia ode mnie. I nie tylko ode mnie, bo ze mną jest Ciastko, Graczol i MIszczu. Witamy serdecznie.
Cześć, cześć.
E, widzowie, powiem wam tak, początkowe underdogi ostatnio idą świetnie, więc robimy początkowego underdoga, nie zbyt drogiego, ale tak, żeby było dobrze.
Siema.
Tutaj damy ninja, damy to, kaczkę też wciśniemy, jeszcze jednego ninja tutaj damy.
Te kaczki to ty sikasz.
<laughs> Do nocnika, do nocnika, stary. A i jeszcze jednego łoterka, tak żeby było w porządku. Dobra. Taka trochę mieszanka, panowie, zapraszam serdecznie. Widzowie, co mam, co mam wam powiedzieć? Linki do kanału, linki do kanału chłopaków są w opisie, jak zawsze.
Nic, bo nic nie masz do powiedzenia.
Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba.
Kurwa, kto zajął tą dwójkę?
Pamiętajcie o giveawayach.
Ja. Wszystko zajęli, wszystko w pizdu zajęli.
Jak to kto? Jak to kto? Pan Patryk. Pan Patryk i pan Patryk nadrobi. No, mam nadzieję taką. Dałem tutaj Autumn Case, tak zwane, bo dawno tego nie było, ale nie warto było, bo gówno poleciało, tak?
Jest świata.
<laughs> Ja wiem co chcę, stary, wiesz?
Ikarius dla psa, dobrze.
Ikarius dla Patryczka, siebie i jego.
No jeszcze siebie, jeszcze siebie.
Ja mam traumę z poprzedniej stronki, kurwa, jak wypada jakiś ten White Lily, czy jak to się nazywał ten kurwa.
Nie, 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 stary. Wild Lily, no.
<coughs> Jak wypada to M P dziewięć zajebany.
A to Mount Fuji.
<laughs> Mount Fuji i stary, zaraz będzie dla ciebie Dykasik Bajonecik, spokojnie.
Ale jestem stary, weź mi kurwa nie ciśnij.
Ty nie jesteś stary, stary, ty jesteś młody.
Kurwa. Ale ty jesteś stary.
Wy jesteście gejami.
Nie, ja? Ja nie.
To bajoneta łap.
No kurwa, dajcie coś temu Dygasowi, no rzućcie mu coś, kurwa.
<laughs> Dygas nic nie dostaje.
Dostanie, stary, do, o, o, siebie i jego,
Bajoneta dostanie.
<laughs>
Ciebie i jego.
siebie i jego.
O, murzynek.
Dziękujemy. No, no, jest okej, jest okej, myślałem, że lepiej pójdzie.
Jak to cię satysfakcjonuje? No dobrze, że jest okej, no.
No, stary, no nie satysfakcjonuje mnie to, ale mówię, że jest okej. No Dygas sobie coś tam chapnął, ja sobie otworzę darmową skrzyneczkę, widzowie. Jak zawsze, zapraszam również też, możecie sobie tutaj otworzyć, cyknąć, pyknąć.
Ruchać, nie ruchać, Dygas, czekamy na twoją bitwę niesamowitą. Jakbyś tutaj mógł rzucić coś.
Rzucę, rzucę, już, już eleganckiego pana rzucę.
Rzuć coś na grilla.
Proszę.
Żeby się rozpalało już powoli, stary. Tylko bez lorek, proszę. Dzisiaj, dzisiaj nie ma D M G.
Dobra, to bym wygrał, robię rolki, kurwa.
Wróci niedługo. Ale, ale ro-, lorek nie będzie.
Nie no, lorki muszą być, stary, lorki muszą być.
Dobra, Dygas się sam zdymał, w porządku.
Ale teraz to leci Prajsik.
Nie, ja że wygram, bo ja lorki robię.
Nie, bo ty jesz co chcesz, stary.
Kurwa, jednak nie.
Ty jesz co chcesz, wiesz?
I dla ciastka A W K.
A ty jesz fiuta.
<laughs> Dla... No kurwa mać,
Nie, ja nic nie robię.
No mówiłem, że jesz.
no. Ja już na pewno nic nie, nie, nie tutaj nie wygram, a nic nie zjem.
No i obroby.
No niestety.
Dobra, ciastko, dawaj, musisz,
Dygas
No,
musisz.
Nic nie wygram,
musiał.
misika, misika tylko
nic nie zjem i chuj.
No bo <laughs> musiał te swoje eleganty wcisnąć, kurwa.
zrobię.
Kurwa, trafił A W P, ale nie to. Michał trafił tą
No,
No tak, ale
kurwa.
ale bitwa solidna, Dygas.
spoko było zabite.
Bitwa solidna. Jak zawsze. Wczoraj pokazałeś klasę też w bitwach, więc yy, narody klękajcie, tak?
Ta, podlizuj się więcej.
Narody klękajcie. Otworzę sobie kaczkę, widzowie. Kaczka jest fajna. Za cztery stówki może bajonecik wypadnie. Niestety nie tym razem, tym razem Phobos, A V P. Ym, no i co, no panie Patryku?
Dobra, robię już.
A, dopiero robisz. No dobra, no.
A nie, znaczy już zrobiłem, no.
No jak cię opóźniło trochę, to, to nie problem.
Trzymaj.
Dzięki kocie. W samolocie. <clears throat> Czwóreczka wolna. Usiadł pan Michał. No i czekamy, czekamy tutaj, aż coś skapnie. Holding down może jakiś. Może coś.
Nie, będzie w porządku, mówię ci.
Będzie w porządku? Jak będzie w porządku, to dobrze, no. Na razie, na razie, no.
Dał loreczkę, chociaż jedną, to wszystkie trzeba dać.
<laughs> Ale z tej będzie, nie?
Zaraz zrobimy, spokojnie.
Z tej akurat wypadnie. O, dobra, jest bajonecik, dzięki, z kaczuszki.
O,
Ajajaj, myślałem, że to ten.
A niech sypnie czymś tu, kurwa, no co taka bieda w tych ekwipunkach.
No niech sypnie, stary, niech sypnie. No kurwa, Jetset już się dobił, już się dobił, kurwa.
No dobił się.
No ja pierdolę i Michałek, wiadomo, Michałek, kurwa, pod, pod brata zrobił,
O.
pan Michałek.
kurwa, ciasko, pod braciszka, kurwa, pięknie.
No ale loreczka jeszcze jest, nie?
No loreczka to wiesz, jak to będzie z tą lorką, kurwa,
Ale ona gówno da, wiadomo.
Ja wygrywam i wiecie co robię, nie?
wiadomo, no.
Lorki.
Rób, stary, rób co
Aha.
Zajebiście.
chcesz, rób lorki, kurwa, rób kaczki, byle by było dobrze, stary, jak nie będzie dobrze, to, to będzie chujowo, to będzie chujowo, dokładnie.
To będzie chujowo.
Super, Jets, Jester na knife psiku, może coś odda. No niestety, kurwa, nie oddało, widzowie, nie oddało, to, to nie jest fajne, kurwa. Ale sobie sprzedamy na spokojnie, zobaczymy, co, co tam Michał wydudni.
Lorki.
O, jak pięknie, pięknie, pięknie. Ciasko czwórak wolny.
Wiem, już się melduję.
Chorąży, melduj się.
No kurwa, niech chociaż rzuci kurwa komuś tą lorkę.
No rzuci ci, kurwa, nie martw się, Konradku.
Mi nie rzuci.
Na pewno chuja zobaczysz z tej bitwy.
<laughs> Mi nie rzuci, bo wam rzuci, ja to sobie zgarnę.
Rzuci tobie kostkę za tysiaczka i ty dostaniesz, abyś tylko nie dostał.
<laughs> No ale no dobra, zobaczymy.
To jest, kurwa, kryptonim ruchacz.
Przyszła kryska na matyska, tak?
Rucha ci saldo za
<laughs> Przy...
Nie, ta, ta bitwa będzie zajebista.
karę.
Przyszła kryska na matyska, jak to się mówi, widzowie.
Tak.
Ta przyszła kreska do Henryczka, no.
Pięknie. <laughs> Kolejna piękna bitwa. Tak
O.
Już mówiłem, kostkę dostaniesz, żebyś chuja zobaczył.
jest! Beautiful, beautiful.
No i
Jebać
Jeszcze
co?
was.
lorkę za sześćdziesiąt koła i będzie git.
Dobrze, przynajmniej podział na trzech, nie na czterech.
No, pięknie, pięknie. Naprawdę bitwy niesamowite. To może, nie wiem, Dygas, zakręciłbyś śmigłem?
Zrobić lorki?
Zrób, stary, niekoniecznie lorki.
A bo to dzieli teraz, tak?
No.
Tak, tak, to dzieli, no. Niekoniecznie lorki, ale coś takiego, wiesz, z klasą, stary, nie?
Coś z jajem.
No coś z klasą, coś z klasą. Elegancką bitwę byśmy prosili.
Nie, to nie będzie elegancko.
To będzie elegancko, stary. To tutaj wjeżdża kot, nie? Dobra. I teraz.
No i
Ofrenda.
I
teraz.
Dla naturalka, ale dropik się szykuje.
teraz. Dla Michałka, dla mi... Tak jest, tak jest.
Ty kurwa, to, to, to zobaczysz, to rozgrzewczak.
Poczo- początek dobry, początek dobry.
A to jest zwykłej poleciało, tak?
No.
O kurwa. To już widzę na jesterku, co dostanie Konradek, no.
Ja nic, Konradek nic nie dostanie, stary.
Butterfly'a dostaniesz.
Konradek jest free i kto wygrywa teraz?
Ta, free.
Da.
Pussy free jesteś, kurwa.
Free, o tak, dla Michaluszka.
O kurwa.
Dawaj, Patryk, drop tam, kurwa, chamie.
I naturalna rolka.
Ciastko!
Kurwa
O!
Oj, oj,
mać,
O kurwa!
oj, oj, oj.
kurwa mać.
Ale dokręcił hama.
Ale zakręciłeś, no, Dygas to jest kurwa, kurwa kot, nie?
Oj, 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 oj.
Mała wielka mysz, jak to się mówi. Mała wielka mysz.
Mała, mała wielka mysz teraz łapie y, wielkiego, potężnego starucha człowieku w pułapkę.
Zakręciła w tym wielkim świecie, kurwa.
Którego?
Ciebie, Michał, ciebie!
No jeden jest.
Jak starucha, to z bota zadajcie, kurwa, naturala.
<laughs> Tu dajcie bota i samu.
Bota
<laughs>
<laughs> O, o, o,
The Black Staruch.
O.
dziękujemy, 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 panie Dygas. Jedna bitwa wygrana, to mi się podoba.
I sam się złapał, kurwa, staruch pierdolony.
To mi się podoba. <laughs> Dobra, Autumn Case wjeżdża, wjeżdża Duck Case, wjeżdża Ninja, wjeżdża to, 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 to. Gigabułę też wcisnę, bo co? To jeszcze dam, to dam.
Gigafiuta.
I to. Mieszanka bydlowska, za siódemem, panowie.
Żeby nie było, że zbyt skąpie. Zapraszam. Spokojny odcineczek dzisiaj, widzowie, bo ciemno już jest. Ciemno już jest, jakby było jasno, to może by było
To by była inna
A.
niespokojnie, no.
sprawa.
Tak już się robi zima, to...
Ale jest ciemno, widzowie.
Zimne stopy, to chory kaszel mam,
O.
<laughs> Robi się zima, to ludziom energia opada.
kurwa.
O kurwa. Rysiu, kurwa, dropnij coś, hamancie.
Ja nic nie dropię.
Ale się drapnie, spokojnie.
No nie, no nie, to, to kurwa kaczka w chuja poleciała.
<laughs>
<laughs>
No stary, niestety.
Kaczka w chuja poleciała, stary, nie?
Nie no, z tą kaczką, kurwa, to tragedia.
No.
Z open situation, chłopaki, jeszcze, spokojnie.
No jest, no.
No nie no, jeszcze jest open.
Korychu musi, kurwa, coś chapnąć. O,
No.
O, już widzisz, już.
o. O, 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 dobrze, Patryk, dobrze.
U W W, kurwa.
Ale ty i tak natural dropisz, jak, jak ta lala.
Nie, ja to wygrywam.
Nie, natural tego nie wygrasz.
No to zobaczysz.
Dygas to zgarnie, zobaczycie.
O, dobrze, dobrze.
Też mi się tak wydaje.
Haman, Haman się chapie. Pięknie.
I teraz Murzynek.
Ja nic, stary, kaczka znowu w chuja.
A, widzisz,
A kurwa, taka
Kaczka!
nic.
kaczka leci w
Kaczka!
Mówiłem, że Dygas.
chuja, kaczka leci w chuja.
Kaczka to leci w chuja Murzynkowi.
No.
No kto by się spodziewał?
<laughs> Tak nazywam odcinek, nie?
A to i tak jest jeszcze open, open jest.
Kaczka leci w chuja.
To za te wszystkie koty ci kaczka wyjebała, wiesz?
No, no, <laughs> dobra, giga była dla Dygasa, karambicik. No niestety, nie, niestety nie.
Ale tutaj na pewno leci z tego, z Raflesa dla Naturala, sto procent.
Tak? Dobra, dla Michała. I dygasowe akacze. Muszą, muszą coś tutaj dać.
Nie, no swoje, to jest już Dygas to zgarnie.
Nie, ja to wygrywam. Ja to wygrywam.
Ty, kurwa, z chuja spadłeś.
No to patrz, to patrz teraz.
Ja dziewiątkę jeszcze
Dzięcioła.
Look, look.
natural dropi.
No kurwa, kurwa mać.
Look, look, look!
Ale
Luk, luk.
<coughs> Look at the shit.
kurde no, bitwa przyjemna, kaczka w chuja leci, <laughs> stary. Dobra, Dygas, no zrób, zrób coś fajnego, stary. Zrób coś fajnego.
Mogę te lorki?
No, rób, jak chcesz.
Nie, dobra, mam lepsze, ale... Pff, hmm.
Mm, a, mm.
Dobra, robię, robię, kurwa, coś, czego się nie spodziewasz po mnie.
Dobra.
Ale za dwanaście.
Dobra, dobra, dobra. Ja to i tak zgarniam, więc na spokojnie. O kurde. Szerd. Nie no, szerdy to tylko ciastko, stary, wiesz?
No tak.
No to patrz.
No.
Mm, sol...
O, o.
Solid, solidniak, solidniak tutaj poleciał.
Kozackie.
O, o.
No daj tego hola.
Ale, ale słabe stany poleciały tutaj.
Daj tego hola, kurwa.
Jest hołd,
Macie
Dobrze,
jest hołlito.
psy.
dobrze, kurde, chociaż dobrze, no chociaż coś. No nie jest tak źle, ale
Chociaż coś.
Ja zrobię, co?
kurde.
Ja poprawię lepszym sherdem, stary.
No to rób. Dobra, poprawiaj tam, kurde, kaszojadzie.
Co on ci poprawi, człowiek?
Ofrenda, kurwa, dawaj.
Ale robię, ale robię mocnego
On nawet włosów sobie poprawić nie umie.
Dawaj, kurwa, dziesięć ofrendów, kurwa, stary.
sherda jak coś.
Ja robię szybki selling.
Na szerdzie.
To, za, to zaraz ty zrobisz, ja tutaj robię innego.
To jest przedlaściak, to jest przedlaściak.
A, bo się, ty się boisz, to boisz się.
Nie, bo ja robię lepszy dopiero.
Za ile tam chapnąłeś, Patryk?
To osiemnaście, bo to jest
dziewiętnaście.
O kurwa, ale żeś dał czadu
sherdzik.
Jest gówno, kurwa, on chce od swojego chłopaka podpierdolić, a nie ma pomysłu, no.
teraz, stary. Ja muszę sprzedać jak coś. <laughs>
To nie działa.
To zaraz przeprosisz, zaraz przeprosisz.
Szybki selling.
Pa, pewnie tak, zobaczymy.
Już tam wjeżdżam.
Dobra. Dobra, Patryk, no liczymy na ciebie, kocie.
Czy to gówno będzie w chuj?
<laughs> Sorry, no może będzie, może będzie coś niesamowitego. <laughs>
No.
Oho, ho.
Proszę, daj, kurwa, coś.
Dwa razy dwa to dwa chyba musi dać.
Emeralda, emeralda.
O
No dało
No.
Ja
emeralda, dało
kurwa, o kurwa.
Ty to
pierdolę.
emeralda.
jesteś, no to jest, gdzie te przeprosiny mam kurwa wysłać?
Da.
Dobra, pierdolę tego kurwa śmiecia, człowieku.
No nie róbcie z debilem, kurwa, on mówi, że szerdy robi, bo raz mu
Kurwa,
Dobra.
wyszedł, to on mówi, że on zajebiste robi, chuj.
Michał, zrobisz laściaka?
A za trzy dychy. Szerda.
No nie, stary, za siedemnaście, max.
To chujowo.
Max, max za siedemnaście, serio. I to tak, i to tak równo, równo, równo siedemnaście musi być.
ale kloca zakręciłem.
Aj, widzowie, ciastko znowu w chuja poleciał. Gorzej niż ta kaczka, kurwa, nie? Gorzej niż ta kaczka.
Dobra, taka kurwa i tyle, no.
Nie no, że gorzej od kaczki zrobił? Co za zjeb.
No, stary zrobił... O, no dobra, o, no dobra, dobra. No wczoraj jak Dyga zrobił tą bitwę.
No, o, no dobra, no, o, o, no dobra, kurwa.
Kurwa, szkoda, że to szef, bo bym to wygrał.
No dawaj, hap, hap, hap się tam ciastko. Wpadaj, kurwa. Daj tą gold arabeskę, no. O, dobra, Michał już nadrobił. Teraz pora na nas.
Jeszcze nie to, co trzeba.
No, Fade musi wypaść, Butterfly Knife.
No nie.
No wypadł jeden i starczy.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
O kurwa. Ale Haman.
No teraz to...
Michał wziął przykład ze mnie chyba, ty.
<laughs>
O ku...
Chyba tak. Chyba tak, ciastko.
Ja pierdolę, Michał.
Ja pierdolę, ty.
Ale kurwa weszło, panowie, ale weszło, no.
O kurwa.
Ale poszło z przejechał.
O kurwa!
Weszło, no pięknie, pięknie, pięknie. Dwa szerdy, bracia się dogadali, widzowie. Co mogę powiedzieć? Używajcie <laughs> kodu natural, wpadajcie do chłopaków, wpadajcie na giveaway, pamiętajcie o tym.
Kurwa, hienów są tak.
Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, miły komentarz. Dzięki panowie, że byliście. Na razie.
Dobra.